Ała, zabolało mnie, czemu tak przeczytałeś mój nick?
Ty plof, podłoga, profil dwanaście, ty, ty masz gościa tutaj. I drugiego gościa masz.
Mów profi. Nie, to upośledzony człowiek.
Gość tutaj jest na domku.
Tymczasem fan.
Tak samo jak kto tak przeczytał? Profit. Nie pamiętam, ktoś tak przeczytał.
No fan.
A fany, no.
Siedzę w sianie, nie?
Ja mam P dziewięćdziesiąt i Akacza.
Siedzę, siedzę na koniu tyłem.
Obok mnie jest ziomek.
Ja sobie siedzę na dachu z i tyle, elo.
Sorry. Hehe.
Nie strzeliła pompa, no oczywiście, nie? czternaście H P ma piętro pod nami.
Dobra, ma czepiaka.
<laughs> Jaka mnie zginął. Podnieście mi moją kartę, jak możecie.
Ktoś jeszcze strzelał.
Zrobiłem ci damage na balonie, osiemdziesiąt damage, bo gość dostał headshota. O nie, zrobiliśmy.
A gość jest, gość jest tutaj.
Mam termowizję na balonie, więc to mnie yy, O P.
Leży. Gdzie macie typa jeszcze? Ten jak wysoko poleciał w ogóle. Ten zlutował tego, co ja zabiłem, nie? No jasne, nie? Wszystko mi zabiorą, nie? Wszystko. Kurde.
To co?
Kradną.
Umieram.
Kra kradną lepiej niż nasz polski rząd. Normalnie tego. Dałbyś chociaż ammo do, do tej.
Tak o.
Aha, Kraken się w ogóle wyciszył, a kradnie cały lód, nie?
Ja lub ja tego go, gościa resam. Myślik.
Gdzie ty tam poleciałeś? O, tam jesteś. Mamy kartę tego? Mamy, nie? A, wskrzesiłeś go. Ma ktoś włączoną komunikację w, w tym? W Fortnite?
Ja.
Bo ten bot się wyciszył.
Co?
Na TeamSpeaku.
Co?
No Kraken.
A co ty myślisz, że on ma odpaloną?
No jak powiesz, to może ten, to może usłyszy.
Ja mam odpaloną. Ja mam odpaloną, ale mi nie działa, w ogóle nie słyszę ludzi. Oni mnie też.
No ja też tak mam.
Nie no, po prostu jest gównem Fortnite tyle. Ma ktoś może pompę pożyczyć?
Pożyczyć?
Tak na zawsze?
No nie wiem, ja mam samego tego pewno.
Jest w sianie albo w tym.
Bo ja mam same słabe itemki.
Nie.
Legendarne P dziewięćdziesiąt, niebieski A K, czyli termowizja epicka.
Tu gdzieś, tu gdzieś była zielona.
Jakiś słaby lód.
No ja dopiero...
Plus... Ale za to masz damage na balonie. Zrobiony już. Przed kogo?
No kurde.
Zrobiłem ci.
W ogóle jakim trzeba być upośledzonym dzieckiem, żeby założyć sobie konto na YouTubie z nickiem TheEvron, tym samym awatarem co ma Evron, i wchodzić do kogoś na streama i pisać, mam nadzieję, że kod Evron w sklepie wpisany, nie? To trzeba być naprawdę niedorozwojem. Evron by po pierwsze niczego takiego nigdy nie zrobił, bo jest normalnym człowiekiem, normalnym streamerem, który nie rozpowszechniał u innych streamerów czegoś takiego. A po drugie
<clears throat> Izak.
Ale ja mam słaby lód.
współ, współczuję po prostu współczuję po prostu mu widzów, jeżeli ma takich, którzy wychodzą z jego streama czy tam z jego kanału i mówią, ej, wpisujcie ten kod, bo on jest genialny, nie?
Izak.
Ma takich widzów niestety.
W ogóle ja mam słaby lód.
Chce ktoś apteczkę?
Jakiś, jakiś słaby lód.
Ja chcę wszystko.
Taktyczna pompa, legendarne P dziewięćdziesiąt, niebieski jaka, czyli legendarna snajpa.
Dobra, nie chwal się, bo zaraz profi ci wszystko weźmie.
Dobra, ja nie mam nadal S M G, nie?
Jest jeszcze opcja kikowania?
Więc dajcie mi S M G. W sumie M-ki też nie mam, nie?
Gdzieś nie było zielone. Ja gdzieś zostawiłem.
O, fajnie, Kraken się odmutował w końcu.
Co?
Krak, ty masz wykrywanie?
Co?
Masz wykrywanie, nie? Nie masz na przycisk.
W sensie?
No, głosu.
Nie, ja mam tylko wyłączanie mikrofonu.
Aha, to weź wyłączaj, jak klikasz. Albo daj sobie na przycisk.
Nie dam sobie na przycisk, bo nigdy nie klikam tego przycisku i mówię jak debil do sam, samego siebie, więc
Nie mam S M G! Gdzie jest S M G dla mnie, kurde, głupia gro.
Ale słabe słychać.
nic z tym nie zrobię. Już próbowałem różnych rzeczy.
No ja też mam mechanikę, ale aż tak nie słychać.
Ej, macie S M G?
Mam.
Ja gdzieś zostawiłem chyba.
Mi zostawiłeś.
A gdzie?
Bo mnie respiłeś.
Aha, no tak, to by zostawiłem, spoko. Tu jest szare, jak chcesz.
No biorę, no nie mam innego.
Jak znajdziesz niebieskie, to mogę ci oddać moje legendarne P dziewięćdziesiąt.
Nie chcę pinać.
Okej.
Pinać jest słabe.
Wow, w końcu się do tego przekonał, że jest słabe.
No w sumie P dziewięćdziesiąt jest tylko dla spanu. Dlatego mam, ja mam.
P dziewięćdziesiąt jest dla tych, którzy nie potrafią strzelać z P M A i strzelają byle gdzie i trafiają.
Którzy są niedorozwinięci.
Dlatego masz legendarny.
Nie mam emki.
Tobie to wszystko na tacy trzeba podawać.
No. Tu jest
Kto tu
Bo
slurp.
zostawił?
jest tyberem.
Kto tu zostawił legendarny granatnik?
Co z, co z tego, że jest youtuberem, jak jest zwykłym człowiekiem?
Ja.
No wiem, ale się śmieję, bo zawsze jak na przykład patrzę na streamy od kogoś, na przykład jak ktoś organizuje gry z widzami i takie typowe dzieci do niego przychodzą, to one, to one coś znajdą i tylko ej, ej, chodź, tu mam dla ciebie item, ej, ej.
Neku. No Neku sto procent, nie?
Mhm.
Bez kitu.
Ja pierdzielę.
Bez ki, bez ki.
Ale tu macie slurpa do wypicia, chłopaki.
Ej, dawaj, ja mam quest też na niszczenie skały i drzew, kappa.
To nie było w zeszłym sezonie?
W
<laughs>
Nie.
tym też jest.
No, to są wyzwania.
A, było? Już nawet nie pamiętam.
Na plecak jest do tego.
Wyzwania.
Do Władcy Zgliszcz.
I kilo.
Gdzie jest emka?
Nimo.
Misklik. Ale no nie mam emki, no come on. Zamieni się ktoś za niebieskiego kałacha?
Ja, ale mam szarego.
Wywalą... A.
Ja mam niebieskiego, ja mam niebieskiego. Tak, iki.
Co za koleś, nie? Tam duży kew został, został slurp i nikt go nie bierze, nie? A wy nie macie z fulla.
I don't care.
I'm love it.
I don't care.
Będę musiał sobie kupić po prostu mikrofon stojący. Razem z pop filtrem takim wielkim na pół ekranu pewnie.
Zapomniałem, że jestem tak z tyłu, bo sobie zbieram macy.
Zapomniałem, że tu w ogóle jesteś w sumie.
No.
<laughs> Jak opluty.
Ja też w sumie zapomniałem.
O, dzięki. No.
Haha.
No nie ma za co.
X D. Zapomniałem, że tu w ogóle jesteś. To nieźle.
A w sumie nie dziwię się.
Bez kitu.
I tak nic nie robię w, tej w tym meczu.
Jak farmy ma... Fa... Tfu, macy farmisz.
Ma...
<laughs> Farmisz farmy.
Najwyżej jak zginiesz, to przynajmniej będziemy mieli z czego budować.
No.
Najwyżej pójdę na tilted specjalnie, żebyście mnie nie podnieśli, lol. I przeciwnikom oddam moje macy, lol.
No ja...
Cześć Dawid, jaki nick w opisie masz wszystko.
No, wychyl.
I w tytule streama. Do kogo ty strzelasz?
Tilted strzela.
Leci!
A ich widzę.
Dobra, któryś z nas wyrwie od boku albo od pleców, nie? sto procent.
Dostał.
Saint nawet tam nie idź, bo ci komp spali.
A.
Fany najlepsze, ja mam sześćdziesiąt stałych klatek. Z profim wzięliśmy go na składy, to zdech pierwszy. Ja bym ich olał w sumie.
Ja tam jeszcze kogoś zabiję, nie?
No ja go nie dostał.
O, przeładować muszę. Macie ammo demki?
Nie. <laughs>
Wiesz, że miałem pytać to samo.
sto trzydzieści.
Chujowy masz krok, stary.
<laughs>
Bez, bez
Wow.
Powiedzmy.
Macie launchpada?
Weźcie się zajęli czymś normalnym.
Nie mam.
Nie.
Czyli z buta.
Weźcie się zajęli zbieraniem maców, a nie tu przeciwników strzelacie.
No. X D. Czemu ma wo worelki?
Byś...
Witam.
Woreczki? Ten czerwony skin nie ma H P już. A, bo oni na samym dole są. A nie, tutaj.
Bez kewa.
Okej.
Profi M K jest.
Nie zwrócił.
Okay.
Co się tu w ogóle dzieje?
Ile razy ja jeszcze spadnę z tego kurna budo- budowania?
Przecież ja też spadłem.
Podnosi go.
Mm.
Mam go przy sobie.
Pamiętajcie na plecach.
No niszcz to, niszcz to. Jest. Nice. X D.
Dobra, ktoś mówił, że dziś jest dla mnie M K.
No, ja. Gdzieś tam jest.
Macie ammo do pompy?
Nie, no daj mi tego skara, no nie, no kurwa.
Nie no, daj mi mo może leczenie.
Ja podniosłem skara.
Bo nie mam nic. Wszystko ukradliście.
No M K były na górze. Ja nie mam żadnego leczenia tego, co podnosiłem tu.
E, macie pożyczyć ammo do pompy, mam mało?
osiemnaście mam, więc sorry.
Pożyczyć?
Tu tyle leczenia było, że to dramat i wszystko mi wyzabierali.
Ja mam osiem.
Ja nie mam nic z tego leczenia, co tam było. Ej, dobra, teraz tak szczerze, ammo do M-ki potrzebuję.
Strefa.
Nie wiem, czy nie wyrzucić tego po
To chodź, ci dam strefę.
Masz.
dziewięćdziesiąt zalotnie.
Dzięki. Jezu, ty, trzysta rzucił prawie we mnie.
No mam pięćset.
Daj ammo do pompy ktoś. Macie?
Ja mam
Jak mi dasz
Masz.
mało.
masę.
Macie ammo do, do tego, do snajpy w ogóle.
Dam ci, pięćdziesiąt, dam ci pięćdziesiąt do pompy, ale macy.
Mam max drewna i, ce i cegieł mam też w tym max. max.
No to daj połowę cegieł, to masz pięćdziesiąt dolarów.
Dobrze. To już idę do ciebie.
No i takie deale to ja robię. O kur...
Kulka tu lata. Nad sto dziewięćdziesiąt pięć.
Chce ktoś łuk?
Już zaraz mówię.
Łuki.
Low ma, low ma bez kewa. Weźcie go zabijcie, błagam, nie?
Bez kewa low ma dziewięćdziesiąt cztery dostał i on ma low, czajcie go?
No, on jest bez kewa.
Kuźwa!
On dostał ode mnie sto kewa.
To wy tu jesteście, kuźwa.
Dobra. Ej, niszczy, niszczy.
Leży. Ja pierdzielę low ma, nie?
Ten gościu z górki jeszcze strzela.
No, on dostał sto.
Gość dostaje sto dziewięćdziesiąt cztery, ale on ma low, czajcie typa?
No, jak sto dziewięćdziesiąt cztery, to jest sto. Dobra, masz ammo, ale daj mi to.
Dzięki!
Leży drugi.
Dzięki, naprawdę. Fajnie się z wami gra, elo.
No zaraz cię zbierzemy, no.
Ten budować nie umie. Ten leczy trzydzieści H P. Ten to trzydzieści H P ma w ogóle.
Jak pluje będę.
Minus sto pięć.
Gdzie ten kolej jest w ogóle?
Minus sto pięć.
Ja pierdolę.
Kto inny mógł się wpieprzyć w pułapkę, nie, niż Stes.
Przecież to jest żart, nie?
Dobra, leży.
Nice. Co się, co, co się nie chwalisz, co się nie chwalisz, że łuk.
Gdzie jest karta tego drugiego? Naszego przyjaciela. Gdzie ty jesteś, Kiri? Gdzie ty masz tą?
No.
Ja nie wiem, gdzie on leży, no come on.
A ja już jestem podniesiony.
Ja bym mówię nie o tobie, tylko o nim, no.
Pod spodem.
Bo jego...
Jeszcze nie prawo, góra.
Bo ja nie...
Za dużo zeszłeś. Tu lewo, o teraz tutaj na prosto.
O dobra, widzę już, okej.
A gdzie jest? I tak nie ma strefy na bus restartu.
Ja pierniczę.
Nie.
Ale to był Józef zero dziewięć piętnaście.
To ja lecę, jak nie lecisz, respisz, więc jo.
A idziesz już tak w ogóle? Dropa otworzyli.
No, teraz idę tak w ogóle. Na chwilę tylko w sumie wpadłem.
Trzymaj się. Dropa otworzyli na Tilted.
Siema.
A ja się leczyłem bandażami.
Ja mam slurpa jeszcze. Nie wiem, czy tam coś nie zostało po tych gościach jeszcze. To ty, to ty.
Trzy osoby.
Masz slurpa. Leci. Trzy hity dostał po dwadzieścia. Tam jest dwójka.
Z łuku wal, z łuku. Z łuku ci się to bardziej opłaci.
Dobra, dobra.
W dół! Nie, no czemu jakoś dziwnie tak. Musisz walić tak, żeby wy... No. Schody zniszcz od boku.
Fajnie, fajnie.
Musisz kąta ona jest. Nie mają launchpadu. Wchodzi.
Pod nami. Minus sto.
No, widzisz?
Minus sto.
Tak się gra z łuku.
Nice.
Powalony.
Ale masz farta, że go trafiłeś teraz. No, nie, nie wahaj się, bo z łuku to...
Minus sto bez kewa. Od pleców.
Dobra, profi robisz to. Tamten nie ma kewa.
Tamten, on nie ma kewa jeden. Zabił.
Nice. Dobrze, y, bez kewa.
Podnieś mnie jak możesz.
Dobra, nie zdążę, bo strefa.
Dawaj szybko zdążysz.
Nie.
A do ciebie idę, czołgam się.
Ostatni bez kewa, ale on tamtego będzie pod... A nie, dobra, tamtego, tamtego.
Tu jest, R P G.
Dobra, już go biję.
Nasik.
Mógł nie wychodzić.
Łatwo.
A mógł poczekać Kraken jeszcze trochę.
<laughs> Aby miał wina, nie?
Nasik, nasik. tysiąc trzysta. Dobra, gierka panowie.
dwa tysiące siedemdziesiąt pięć.